Dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Ewelina Malinowska, coach. Moi drodzy, dzisiaj temat odnośnie celu życia, celu życiowego. Jak to wygląda w praktyce? Moi drodzy, coraz więcej osób przychodzi do mnie na sesję w celu odkrycia swojego celu życiowego, swojej misji życiowej. Jak mogę Ci wtedy pomóc? Sesje coachingowe ze mną są tak naprawdę dostosowane indywidualnie do Twoich potrzeb. I podczas godzinnego naszego spotkania pracujesz ze swoimi zasobami, mocnymi stronami, przyglądasz się również swoim obawom i pojawiać się mogą najróżniejsze tematy po to, abyś Ty ruszył z miejsca i zaczął realizować swoje cele życiowe. Tak naprawdę Ty decydujesz, jak szybko je osiągniesz, gdyż tylko Ty jesteś ekspertem od swojego życia. Ja pomogę Ci osiągnąć Twój cel szybciej i łatwiej, niż gdybyś pracował nad nim sam. A co zyskasz dzięki sesjom coachingowym ze mną? Na pewno wykorzystasz swój cały potencjał, by Twoje życie dawało Ci spełnienie i satysfakcję. Zrozumiesz bardziej siebie i będziesz żyć zgodnie ze swoimi wartościami. A to jest naprawdę niezmiernie ważne, żeby prowadzić życie zgodne ze swoimi wartościami, które są priorytetowe, można by było powiedzieć, i często też nieznane. Nie wiemy, jakie są nasze prawdziwe wartości. Nie mówię o wartościach narzuconych przez świat zewnętrzny, przez otoczenie, które czasami możemy uznać za swoje, ale te prawdziwe, pierwotne wartości, które reprezentujemy i z którymi zgodnie z nimi chcemy żyć i być. Więc coaching ze mną na pewno to Ci umożliwi poznanie tych swoich wartości. Na pewno wprowadzisz nową jakość do swojego życia, ponieważ jeżeli znasz swoje wartości, znasz swój cel życiowy, to wprowadzisz nową jakość do swojego życia i ta jakość będzie lżejsza, lekka, satysfakcjonująca Ciebie. Będziesz mieć czas dla siebie i swoich pasji, czas dla siebie, swoich pasji, swoich bliskich i odnajdziesz swój cel życiowy, swoje powołanie, swoją misję, jakkolwiek to nazwiesz. Ale to ten cel życiowy, to powołanie i ta misja będzie spójna z tobą i tym, kim ty jesteś. Więc tak ci mogę pomóc podczas sesji coachingowej. I gdy się to wszystko odkryje, zobaczy, to opracujesz skuteczny plan działania I bez strachu i lęku będziesz go krok po kroku realizować, jeżeli masz gotowość i chęć to robić, ponieważ coach mimo szczerej chęci za ciebie całej pracy nie wykona, ale plan działania na pewno otrzymasz i warto go realizować. A będziesz go na pewno realizować szybciej i łatwiej i wtedy osiągniesz swój cel. Moi drodzy, kim jestem? Jestem coachem celu życia. Pracuję z osobami, które mają potrzebę odkrycia swojego celu życiowego. I coraz więcej osób zaczyna odkrywać potrzebę zrównoważonego życia. Co to znaczy zrównoważonego życia? Chcą już nie tylko więcej zarabiać i skupiać się na zarabianiu, ale i na karierze zawodowej, ale coraz więcej osób zauważyłam, które do mnie przychodzą na coaching, częściej i efektywniej pragną wypoczywać i regenerować swoje siły. Pragną szukać swojej pasji, chcą poznać swoją pasję, cieszyć się radością i życiem. Nie chcą żyć w pędzie. Często też pojawia się potrzeba odkrycia celu życia, misji życiowej. I coaching, który prowadzę, daje taką możliwość odpowiedzi na te pytania. Podczas sesji coachingowej skupiamy się na pracy w tym obszarze. Dzięki temu Ty znasz swój cel życiowy i tak naprawdę łatwiej osiągasz swoje cele. Moi drodzy, wszystko, co uczę i przekazuję i to, jak prowadzę coaching, jest drogą moich doświadczeń, czyli nie jest to czysta tylko teoria, ale również moja praktyka. Mam duże własne doświadczenie pracy z ludźmi. Od wielu lat prowadzę swoją firmę związaną z rozwojem i szkoleniami, kurs serca. Poprowadzę Cię przez ten proces zmiany, bo na pewno jest to zmiana, a Ty wdrożysz całą wiedzę w praktykę, by cieszyć się szczęśliwym, spełnionym życiem.